W trojaki sposób ludzie reagują na sytuacje trudne zawierające element zła i bólu. Odpowiadają buntem i złością, uciekają, przyjmują w duchu ekspiacji w jedności ze mną i ofiarują swoje cierpienie za bliźnich, szczególnie za tych, którzy są przyczyną ich cierpienia. Ta trzecia droga prowadzi do zbawienia wszystkich uczestników cierpienia, tych, którzy je zadają i tych, którzy przyjmują. I jest drogą pozbawioną egoizmu i pragnienia zemsty. Jest drogą czystej miłości, moją drogą. Kto pragnie być moim uczniem i moim apostołem, musi przyjąć tą trzecią drogę walki ze złem. To droga walki ze złem przede wszystkim w sobie, a poprzez to także ze złem przychodzącym z zewnątrz jako próba. Zło docierające z zewnątrz dopuszczane jest w celu ujawnienia twego wewnętrznego zła, którego nie chcesz dostrzec. Wszędzie i zawsze jesteś posyłana, aby modlitwą i cierpieniem ofiarowanym za dusze ludzkie zbawiać je i ratować ten świat od zagłady.